Witam, witam Was, moi kochani rodacy. Przed chwilą za dwa usunięte filmy, materiały, które są też dodane na YouTubie i na Rumble, dostałam na TikToku mm, bana bez możliwości obrony. Po prostu zablokowali moje konto, dostęp do konta. I więc zapraszam Was na, no, na ten kanał póki co i na Rumble, na swojską suwerenkę i tubę. Zresztą podam Wam jeszcze w komentarzu dane, żebyście mogli sobie pobierać wiedzę. Natomiast chciałabym zwrócić tutaj uwagę na post, który teraz przed chwileczką skreśliłam w kilku słowach i chciałabym, żebyście się no, do tego odnieśli. Co o tym sądzicie? To samo stanie się z YouTube'em i z Facebookiem. Przekonacie się, to tylko testy, więc lepiej zacznijcie korzystać z tej wiedzy, którą permanentnie starają się stłamsić. To już nie są żarty. Zawsze wartościowe informacje były blokowane, a półprawdy, kłamstwa czy bzdury na wierzchu propagowane, bo to odwracanie waszej uwagi od źródła tego, co faktycznie chcą nam wprowadzić. Już mnie zablokowali na T T, na moim najstarszym koncie Wszebora Naród Polan, które założyłam w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Cenzura. Łamią nawet przepisy powszechnie obowiązującego prawa ustalonego przez tych, u których chadzają na pasku. Te tak zwane portale społecznościowe, medialne, bo ośmielałam się mówić o okupacji naszego narodu i o rozwiązaniu. W związku z powyższym, zanim założę nowe konto na T T, zapraszam na Rumble i na YouTube'a. Tu jest dowód na to. No ciekawa jestem, czy, bo yy, kliknęłam na to, żeby pobrać moje dane, wszystkiego, wszystkie moje dane z tego konta, yy, które, które miałam. Yy, więc yy, zobaczymy, czy to się, czy oni to mi oddadzą, tą kopię moją. Kopię. A oryginał kuźwa będą trzymać na swoim portalu. Zobaczcie, jakie to jest kuźwa, wszystko powiązane, połączone przeciwko nam.
Polakom, no w ogóle przeciwko ludziom. Artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji mówi o wolności słowa, o poglądach, wyrażaniu poglądów, opinii na temat stanu faktycznego, rzeczywistego. Nie obrażam nikogo, nie wyzywam, nie propaguję nagości, drastycznych scen. Nie jestem agresywna w swoich wypowiedziach, a mimo wszystko blokują. Do tego jest jeszcze artykuł dziesiąty i jedenasty Europejskiej Karty Praw Człowieka. No cóż, zanim mówię, utworzę kolejne konto, to będę się z wami komunikować tutaj, tylko w zasadzie pewnie będzie to rzadziej, być może będę robiła live'y, audycje, będę do was mówić na żywo, dlatego że już wszystko powiedziałam w zasadzie w tych swoich materiałach, co, moż- co możliwe było do powiedzenia. Bo rdzeniem naszych bolączek, problemem naszych bolączek jest okupacyjna, nielegalna administracja i jej reprezentanci. Jeśli to zrozumiecie, to zupełnie inaczej będziecie się zachowywać, działać. Odrzucicie wszystkich tych pseudoguru, tych polskojęzycznych zbawców narodu, tak zwanych w cudzysłowie, swoich idoli, bo zrozumiecie, że wy jesteście sami dla siebie idolami i dla swoich dzieci wzorem, przykładem godnym do naśladowania. Naród polski dzierży władzę zwierzchnią. Władza zwierzchnia to władza wykonawcza, przepraszam, pierwsze, ustawodawcza, sądownicza i wykonawcza. Także Polaków. Tak więc, moi kochani rodacy, jeśli jesteście, czujecie to w sercu, że jesteście gospodarzem tych ziem, naszej ojczyzny, to zacznijcie się zachowywać tak jak trzeba, jak na gospodarza przystało, a nie jak niewolnika, wyrobnika, obywatela. Zobaczcie, taki prosty, prozaiczny przykład. Tak na koniec jeszcze. Macie dom, zapraszacie gości. Wy zapraszacie gości. To są wasi goście. Znacie się.
I ci goście, nie będący waszą rodziną najbliższą chociażby, zaczynają wam wtrącać się, przemeblowywać wasze życie, szperać po szafkach. Tak więc moi kochani rodacy zaczynają wam szperać po szafkach, zaczynają was ustawiać w waszym własnym domu, czy tej w domyśle w ojczyźnie, ziemi ojczystej, gdzie to wy jesteście gospodarzem i właścicielem tego domu. Zaczynają wprowadzać swoje obce zasady, burzą wasz spokój, wasz mir domowy, porządek, polskość. Zaczynają kpić, ironizować, gnębić, grabić, wyłudzać. To co robicie? Co byście zrobili w takiej sytuacji? Tolerowalibyście, akceptowalibyście, czy byście ich się pozbyli? Powiedzieli won. A tutaj jest tak, że wy bronicie pazurami w większości katów nas, Polaków, swoich katów. I jest to tak jakby to był syndrom sztokholmski. Popieracie, wspieracie okupacyjną administrację, tych reprezentantów, którzy przyczyniają się do degradacji naszego narodu, zabierają nam ziemię, kradną ją spod naszych stóp, prywatyzują lasy państwowe, nie wiadomo w jakim celu, budują ośrodki dla tak zwanych uchodźców czarnoskórych, za waszą zgodą, cichym waszym przyzwoleniem. I wy jeszcze propagujecie fałszerstwa zwane wyborami. Chcecie, yy, popieracie tych tak zwanych kandydatów, którzy nie są waszymi kandydatami, tylko partyjnymi i tej administracji okupacyjnej. Więc bronicie pazurami. Yy, więc chciałabym, żebyście się zastanowili nad tym, co robicie, nad swoim działaniem. Czy warto być kolaborantem, czy lepiej zachować się tak jak trzeba, jak na Polaka rdzennego yy, przystało. Jeśli dla was ta ziemia ojczysta nic nie znaczy, to będziecie popierać, wspierać, będziecie milczeć, nie będziecie przekazywać wici dalej. I tyle w temacie. Nie będziecie gospodarzem tych ziem, bo to już się kończy.
Pomalutku, za waszym cichym przyzwoleniem. Pamiętajcie, artykuł sto dwudziesty drugi K P A, milczące załatwienie sprawy, milcząca zgoda. E, jeszcze milczenie oznacza zgodę. Nie pamiętam teraz, który to w, w tym tak zwanym. Więc zastanówcie się tak naprawdę szczerze, z ręką na sercu, kim jesteście we własnym kraju. Czy zaczniecie w końcu przekazywać wartościowe przekazy, przesłania reszcie, czy będziecie, kuźwa, się taplać w tym bajorze, kuźwa, okupanta. Serdeczności, czołem. Wiwat Polska, wiwat Polany, wiwat naród polski. My nigdy się nie poddamy. Czołem. Chciałabym, żebyście się zastanowili.